Rodzice milionera zmuszają czarną kobietę do podpisania umowy przedmałżeńskiej. Potem dowiaduje się, że jej ojciec jest tajnym miliarderem. Długopis drżał w jej rękach, gdy Regina obserwowała każdy jej ruch z zimnym uśmiechem satysfakcji. Podpisz na kropce, droga, to tylko formalność, aby chronić fortunę rodziny, powiedziała teściowa w tym protekcjonalnym tonie, którego Camilla nauczyła się nienawidzić. Przez ostatnie sześć miesięcy umowa przedmałżeńska leżała na mahoniowym biurku w biurze rodzinnym rodziny Montero. Piętnaście stron prawnej upokarzającej treści, która praktycznie mówiła: jesteś nic nie wart i zawsze nim będziesz. Camila Santos, dwudziestosiedmioletnia nauczycielka matematyki w szkole publicznej, nigdy nie przypuszczała, że miłość jej życia postawi ją w takiej sytuacji. Daniel, jej narzeczony, siedział obok matki, unikając jej bezpośredniego spojrzenia. Mężczyzna, który obiecał walczyć z nią przeciwko światu, teraz wydawał się bardziej zainteresowany oglądaniem swoich włoskich butów. Rozumiesz, że to konieczne, prawda? Kontynuowała Regina. Jej głos ociekający fałszywą życzliwością. Daniel ciężko pracował, aby zbudować swoją karierę w rodzinnej firmie, a biorąc pod uwagę twoją sytuację finansową, cóż, musimy upewnić się, że jego intencje są szczere. Klauzule były brutalne. Brak praw do majątku nabytego przed lub w trakcie małżeństwa, alimenty ograniczone do dwóch lat w przypadku rozwodu oraz specjalna klauzula, która pozostawiłaby ją bez niczego, jeśli przyniosłaby wstyd lub zawstydzenie rodzinie. Masz jakieś pytanie dotyczące warunków? Zapytał prawnik rodziny, sześćdziesięcioletni mężczyzna, który patrzył na nią jak na szczególnie nieprzyjemny insekt. Camilla wzięła głęboki oddech. Przez miesiące połykała komentarze na temat swoich egzotycznych włosów, wymuszane uśmiechy, gdy Regina przedstawiała ją jako nauczycielkę Daniela i litościwe spojrzenia od zamożnych przyjaciół rodziny, którzy ewidentnie uważali, że nie pasuje tam. Tak naprawdę mam pytanie, powiedziała spokojnie Camilla, zaskakując wszystkich w pokoju. Czy ta umowa obejmuje jakiekolwiek aktywa, które mogę odziedziczyć po mojej rodzinie? Regina zaśmiała się wysokim, nieprzyjemnym dźwiękiem. Och, droga, jakie aktywa? Czyż twój ojciec nie jest po prostu urzędnikiem biurowym? Cisza, która nastąpiła, była napięta. Camilla spojrzała na Daniela, który wreszcie podniósł oczy, wyglądając niewygodnie z eksplicytną okrucieństwem matki. Przez chwilę prawie powiedziała prawdę, prawie ujawniła tajemnicę, którą jej ojciec Joao skrywał przez całe życie, prawie wyjaśniła, dlaczego mężczyzna, który mógłby kupić i sprzedać rodzinę Montero dziesięć razy, zaniepokojoną. No więc, powiedziała Camila, wręczając długopis z powrotem, mam nadzieję, że to przyniesie ci spokój, którego szukałaś. Kiedy opuszczała biuro, Camila trzymała głowę wysoko i na ustach miała spokojny uśmiech. Tego, czego rodzina Montero nie wiedziała, było to, że każde słowo pogardy, każde protekcjonalne spojrzenie, każdy moment upokorzenia były starannie archiwizowane w jej pamięci.
Trzy miesiące później, kiedy telefon zadzwonił w środku nocy z wieścią o nagłej śmierci jej ojca, Kamila nie mogła sobie wyobrazić, że jej życie było o krok od zmiany w sposób, który sprawiłby, że umowa przedmałżeńska wydałaby się żartem. Jeśli podoba ci się ta historia zemsty i sprawiedliwości, nie zapomnij zapisać się na kanał, ponieważ to, co się stało, gdy Kamila odkryła prawdę o swoim ojcu, sprawi, że zaczniesz kwestionować wszystko, co myślisz o sile, pieniądzach i sztuce niedoceniania właściwych osób. Upokorzenia zaczęły się subtelnie, jak zawsze w rodzinach, które opanowały sztukę eleganckiej uprzedzoności przez pokolenia. Tydzień po podpisaniu umowy Regina zorganizowała kolację, aby oficjalnie przedstawić swoją przyszłą synową wysokiemu społeczeństwu. Zaproszenie nadeszło e-mailem z pozornie niewinnym notatkiem. Kod ubioru, elegancka kreacja koktajlowa. Jestem pewna, że znajdziesz coś odpowiedniego. Droga. Ukryta wiadomość była jasna jak słońce. Nie pasujesz tutaj, ale pozwolimy ci spróbować się dopasować. Kamila pojawiła się w pięciogwiazdkowej restauracji w swojej jedynej przyzwoitej czarnej sukience, tej samej, którą kupiła na swoją uroczystość absolutorium trzy lata wcześniej. Tymczasem przyjaciele Reginy paradują w strojach, które kosztują więcej niż roczne wynagrodzenie nauczyciela. Jaka urocza sukienka, skomentowała Izabela, żona sędziego federalnego z uśmiechem, który nie dotarł do jej oczu. To vintage, prawda? Uwielbiam ten trend ponownego wykorzystywania starych kawałków. Daniel, siedząc obok matki, nerwośnie uśmiechnął się i coś mamrotał o Kamili mającej dobry gust w klasycznych kawałkach. Nie miał odwagi powiedzieć, że po prostu nie mogła sobie pozwolić na inną sukienkę. Podczas kolacji pytania były chirurgiczne. Regina zorganizowała każde z nich jak przesłuchanie, udając rozmowę towarzyską. Kamilla naucza w szkole publicznej, prawda? Zapytała Wiktoria, dyrektorka elitarnej szkoły prywatnej. Jak godne podziwu, musi być to bycie wyzwaniem pracować z takimi rodzajami uczniów. Kamilla powtórzyła spokojnie, krojąc swoje mięso z precyzją do milimetra. No wiesz, Wiktoria, kontynuowała, biorąc hojny łyk wina. Dzieci z rozbitych domów, bez zasobów, bez właściwego wsparcia w domu. Kamilla żuła po
Mi, jak jej matka sprzątaczka pracuje na trzech posadach, aby sama utrzymać czwórkę dzieci, rozmawialiśmy o determinacji, wytrwałości i godności. Były to fascynujące koncepcje do dyskusji, cisza przy stole była ciężka. Regina odchrząknęła i szybko zmieniła temat, ale systematyczne upokorzenia dopiero się zaczynały. W następnym tygodniu Daniel zabrał ją, aby zobaczyła rodzinny biznes Montero i Asociados. Zamował dwa pełne piętra w budynku korporacyjnym w centrum finansowym, z panoramicznym widokiem na miasto i meblami, które wyglądały jak wyjęte z magazynu architektonicznego. To będzie twoje biuro kiedyś, powiedział Roberto. Ojciec Daniela, pokazując jej przestronny pokój.
Kiedy przejmiesz obowiązki prezydenta? Daniel uśmiechnął się dumnie, ale Kamila zauważyła coś interesującego. Roberto nawet jej nie uwzględnił w rozmowie. Mówił o przyszłości swojego syna, jakby była niewidzialna. Tymczasowa obecność, którą w końcu zastąpi ktoś bardziej odpowiedni. Podczas wizyty Regina zrobiła punkt z przedstawienia jej każdemu pracownikowi w ten sam sposób. To jest Kamila, dziewczyna Daniela. Ona jest nauczycielką. Ton był taki sam, jakby mówiła, że ma zaraźliwą chorobę, ale była uprzejma. Ostatnia kropla przelała się dwa tygodnie później podczas wydarzenia charytatywnego rodziny. Kamila rozmawiała z innymi żonami, kiedy usłyszała, jak Regina rozmawiała przez telefon w korytarzu, nieświadoma, że jest w pobliżu. Nie martw się, droga, to tylko faza, powiedziała Regina, wyraźnie mówiąc o Danielu i Kamili. Wiesz, jak młodzi mężczyźni są, muszą eksperymentować, zanim się ustabilizują z kimś na swoim poziomie. Ona jest egzotyczna, ale tymczasowa. Słowo egzotyczna cięło jak nóż. Kamila stała nieruchomo, słuchając każdego słowa. Daniel zaczyna zauważać niezgodności. Różnica klas jest bardzo oczywista i szczerze mówiąc musimy chronić fortunę rodzinną. Czy widziałaś umowę, którą podpisała? Nawet się nie zastanawiała, to tylko potwierdza nasze podejrzenia co do jej prawdziwych intencji. Tej nocy Kamila skonfrontowała Daniela z tym, co usłyszała. Jego reakcja była wymowna. Nie miałem na myśli, mamrotał, unikając jej spojrzenia. Moja matka czasem mówi bez zastanowienia. Twoja matka nazwała mnie egzotyczną i tymczasową. A ty ją broniłeś? Nie bronię nikogo, po prostu, no cóż, musisz zrozumieć jej perspektywę. Pochodzi z innej generacji, chce tylko dla mnie jak najlepiej. A ja nie jestem dla ciebie najlepsza. Daniel był zbyt długo milczący. Kiedy w końcu zaczął mówić,
Samej nocy sama w swoim małym mieszkaniu zadzwoniła do swojego ojca. Joe odebrał za pierwszym sygnałem jak zawsze, gdy go potrzebowała. Tato, czy kiedykolwiek przeżyłeś coś takiego, czy kiedykolwiek czułeś się całkowicie nieswojo w miejscu, gdzie powinnaś należeć? Joe był przez chwilę cichy. Córko, przeszedłem przez rzeczy, które sprawiłyby, że ci ludzie przemyślaliby wszystko, co myślą o klasie i sile, ale nauczyłem się, że godność nie zależy od aprobaty innych, zależy od ciebie, wiedząc, kim jesteś, niezależnie od tego, co myślą o tobie. Czasami mam wrażenie, że walczę w bitwie, której nie mogę wygrać. Głos Joe stał się nagle poważny. Są rzeczy o naszej rodzinie, o mnie, o których nigdy ci nie opowiedziałem. Rzeczy, które zmieniły moją perspektywę na to, co naprawdę ma znaczenie w życiu. Kiedy będziesz gotowa, porozmawiamy o tym. Nie wiedziała, że ta rozmowa nigdy nie nastąpi.
Trzy tygodnie później João doznał zawału serca, który zmienił wszystko. Ale w tym momencie, gdy odłożyła słuchawkę, Kamila podjęła milczącą decyzję. Każde upokorzenie, każdy pogardliwy komentarz, każde spojrzenie pogardy było starannie katalogowane w jej pamięci. Rodzina Montero myślała, że oswoiła lwiątko, ale nie wiedzieli, że tylko karmią jej furię jednym okrutnym słowem. Za każdym razem. Telefon zadzwonił o drugiej nad ranem we wtorek. Kamila obudziła się nagle do uporczywego dzwonienia telefonu i napięty głos lekarza szpitalnego potwierdził jej najgorszy koszmar. João doznał masywnego zawału serca podczas nocnej zmiany. Nie cierpiał. To były słowa lekarza, ale nie złagodziły bólu, który osiadł w klatce piersiowej Kamili, jak ołowiana ciężarówka. Daniel towarzyszył jej w szpitalu. Trzymał jej dłoń podczas biurokratycznych procedur. Res i szepczone słowa pociechy, które brzmiały puste na tle echa zimnych korytarzy, przez kilka godzin Kamila prawie zapomniała o niedawnych upokorzeniach i przypomniała sobie, dlaczego się w nim zakochała. Pogrzeb był prosty, tak jak zawsze chciał João. Kilku współpracowników się pojawiło. Sąsiedzi przynieśli skromne kwiaty, a Kamila płakała cicho, gdy trumna była opuszczana. Regina i Roberto przyszli, ale byli wyraźnie niespokojni. Z prostotą pogrzebu w skromnej kaplicy na ubogiej dzielnicy, jak smutno szepnęła Regina do Roberto. Głośno, żeby Kamila usłyszała, biedni ludzie nigdy nie mogą godnie pożegnać swoich bliskich. To wtedy Kamila zdała sobie sprawę, że nawet w swojej
Kamila, bądź przygotowana na odkrycie, że wszystko, co myślałaś, że wiesz o naszej sytuacji, było całkowicie błędne. Dwa dni później. Kamila siedziała w eleganckim biurze Harrisona Millera, sześćdziesięcioletniego prawnika z siwymi włosami i garniturami, które kosztowały więcej niż jej miesięczne wynagrodzenie. Pani Santos, powiedział, przeglądając dokumenty w grubym segregatorze. Twój ojciec był bardzo jasny, kiedy i jak ujawnić te informacje. Chciał upewnić się, że jesteś przygotowana na to, co masz odkryć. Harrison przesunął szereg dokumentów przez biurko. Akcje, wyciągi bankowe, raporty inwestycyjne. Wszystko na nazwisko João Santos. Twój ojciec, kontynuował spokojnie, Harrison był założycielem i dyrektorem generalnym Technosolutions, firmy informatycznej, która zrewolucjonizowała systemy bezpieczeństwa cyfrowego w latach dziewięćdziesiątych. Kiedy sprzedał firmę w dwa tysiące drugim roku, transakcja była warta cztery przecinek dwa miliarda dolarów. Kamila mrugnęła powoli, próbując przetworzyć słowa. To niemożliwe. Mój ojciec pracował w biurze rachunkowym. Technicznie tak, zarządzał swoimi fortunami i inwestycjami, poprzez dyskretną spółkę holdingową.
Po sprzedaży Techno twój ojciec podjął bardzo świadomą decyzję o skromnym życiu, aby dać ci wychowanie oparte na wartościach, a nie przywilejach. Harrison otworzył kolejny segregator. Twoje obecne dziedzictwo, po opodatkowaniu i zaplanowane darowizny twojego ojca na instytucje edukacyjne, wynosi dwa miliony dolarów. Osiem miliardów. Cisza w biurze była ogłuszająca. Potrzebuję chwili, szeptała Kamila, a Harrison skinął zrozumiale głową. Gdy wchłaniała informacje do jej umysłu, przywitał się pojedynczy obraz. Regina, podpisująca umowę przedmałżeńską z zadowolonym uśmiechem, wyjaśniając, jak ważne jest chronienie fortuny rodziny przed biednym nauczycielem, który oczywiście miał na celu pieniądze. Montero, doktorze Miller, powiedziała w końcu, jak długo zajmie spieniężenie pewnych inwestycji bez wpływu na główny portfel? To zależy od kwoty. Dla mniejszych kwot kilka dni. Dlaczego pytasz? Kamila uśmiechnęła się po raz pierwszy od śmierci swojego ojca. Ponieważ muszę kupić kilka rzeczy w ciągu najbliższych dni. Kamila zaczęła realizować plan, który Joao niechcący zasiał w jej umyśle. Najpierw zatrudniła prywatnego detektywa, aby zmapować wszystkie firmy Montero rodziny. Odkryła, że ich firma, imponująca jak się wydawała, była warta około pięćdziesięciu milionów dolarów. Szanowana suma, ale śmiesznie mała w porównaniu z jej nową rzeczywistością. Po drugie, zaczęła zadawać dyskretne pytania o nieruchomości zarządzane przez Montero and Associates.
Sobie z tym radzisz, powiedział podczas kolacji. Jestem dumny z tego, jak sobie radzisz ze stratą swojego ojca. Dziękuję, odpowiedziała Kamila, krojąc mięso z precyzją. Mój ojciec nauczył mnie, że największe lekcje pojawiają się w najtrudniejszych momentach. Nie kłamała, po prostu pominęła kilka szczegółów. Tydzień później Regina zadzwoniła z niespodzianką. Kochanie, zorganizowałam kolację charytatywną na sobotę. To dla organizacji pomagającej potrzebującym rodzinom. Pomyślałam, że byłoby idealne dla ciebie. Sprawa, która na pewno porusza twoje serce. Z lekceważeniem kapało z każdego słowa. Regina dosłownie zapraszała Kamilę na wydarzenie o ubóstwie, ponieważ zakładała, że zidentyfikuje się z potrzebującymi ludźmi, będzie wspaniale. Odpowiedziała Kamila słodko. Nie mogę się doczekać w piątek. Przed wydarzeniem Harrison zadzwonił. Dostałem raporty, o które prosiłaś. Firma Montero ma problemy z przepływem gotówki. Na razie nic katastroficznego, ale Roberto zainwestował ryzykownie w nieruchomości, które nie przynoszą oczekiwanych zysków. Będą prawdopodobnie potrzebować dodatkowego kapitału w ciągu najbliższych sześciu miesięcy. Idealnie, powiedziała Kamila. Nowa determinacja świeciła w jej oczach. Tego wieczoru przymierzyła sukienkę, którą kupiła na kolację charytatywną. Elegancki kawałek z dyskretnego butiku, który kosztował więcej niż jej roczne wynagrodzenie. Nie był przesadny, ale każdy zmysłowy w modzie rozpoznałby jakości i cenę.
Patrząc na siebie w lustrze, Kamila pomyślała o umowie przedmałżeńskiej schowanej w jej szufladzie. Każda upokarzająca klauzula, każde słowo, które sprowadzało ją do potencjalnej łowczyni złota, każda linia, która sprawiała, że wydawała się chciwa za to, że po prostu istnieje. Regina napisała ten dokument, aby chronić rodzinę przed zagrożeniem, które sama stworzyła w swoim uprzedzonym umyśle. Czego nie wiedziała, to, że dała Kamili idealną motywację do lekcji, która pozostanie z nią na zawsze. Na chwilę Kamila poczuła ukłucie czegoś, co mogło być litością dla rodziny Montero. Nie mieli pojęcia, co się zaraz stanie. Potem przypomniała sobie wszystkie razy, kiedy sprawili, że czuła się mała, niewystarczająca, zbyt wdzięczna, żeby być włączona do ich elitarnego świata. Litość ulotniła się jak poranna mgła. Sobota miała być interesująca, bardzo interesująca. Kolacja charytatywna była w pełnym rozkwicie, kiedy Kamila zdecydowała, że nadszedł czas. Regina wszystko starannie zaplanowała. Zostanie przedstawiona jako przykład pokonania ubóstwa przez edukację. Inspirująca historia, by zabawić bogatych gości, gdy czuli się cnotliwi, dla ofiarowania okruszków mniej szczęśliwym. A teraz Regina ogłosiła przez mikrofon: chciałabym przedstawić...
Jesteśmy, by pomóc złagodzić uprzejme oklaski rozbrzmiały przez salę, gdy Kamilla powstała z gracją. Miała na sobie elegancką, skromną sukienkę, która nie przyciągała uwagi do swojej wygórowanej ceny. Dziękuję, Regina, powiedziała Kamilla, jej spokojny głos wypełniając ciszę. To prawda, że dobrze znam trudności finansowe. Mój ojciec zawsze mnie uczył, że prawdziwa wartość osoby nie tkwi w jej koncie bankowym. Regina uśmiechnęła się z wyższością, myśląc, że dostaje potwierdzenie, że Kamilla jest naprawdę biedna i wdzięczna za możliwość bycia tam. Ale Kamilla kontynuowała. Nauczył mnie również, że czasem musimy wybrać, kiedy ujawnić naszą prawdziwą naturę. Coś w jej tonie sprawiło, że Daniel zmarszczył brwi. Regina kontynuowała, uśmiechając się, ale mała zmarszczka zdezorientowania pojawiła się na jej czole. Zamierzam złożyć darowiznę dla instytucji, którą dzisiaj wspieramy. Kamilla powiedział spokojnie. Doktorze Miller, czy mógłbyś tu podejść, proszę? Harrison Miller, elegancki w swoim nienagannym garniturze, wyłonił się spośród gości, trzymając skórzaną aktówkę. Kto to jest ten mężczyzna? Szepnął Roberto do Reginy, która pokręciła głową, nie rozumiejąc. To jest doktor Harrison Miller z firmy Miller and Associates, ogłosiła Kamilla. On jest prawnikiem odpowiedzialnym za administrowanie majątkiem mojego ojca, João Santos. Nazwa nic nie mówiła Reginie, ale niektórzy goście w holu zaczęli szeptać między sobą. Starsi biznesmeni rozpoznali to nazwisko skądś.
João Santos, powtórzył mężczyzna w audytorium. Czy to nie jest... Czy to nie jest João Santos z Techno Solutions? Cisza, która nastąpiła, była ciężka jak ołów. Harrison otworzył swoją aktówkę i wyciągnął czek w imieniu rodziny Santos. Chciałbym złożyć darowiznę w wysokości pięciuset tysięcy dolarów na tę bardzo ważną sprawę. Pokój eksplodował w szeptach. Pięciuset tysięcy dolarów. Było więcej niż większość obecnych darowałaby w dekadzie. Regina była oniemiała. Kamilla, droga, to, to jest niemożliwe. Ty nie masz? Ja nie mam? Co? Kamilla zapytała cicho. Pieniędzy klasa? Wystarczająca wartość dla twojej rodziny? Daniel nagle wstał. Kamillo, co się tu dzieje? Co się dzieje? Ona odpowiedziała. Jej głos przecinał powietrze jak nóż. To spędziłeś miesiące traktując mnie jak łowczynię złota, ze względu na kolor mojej skóry i moje skromne pochodzenie. Zrobiłeś sobie punkt z upokarzania mnie, zmuszając mnie,
Że Kamila kontynuowała z spokojnym uśmiechem, że mogłabym kupić twoją firmę, Daniel, dwadzieścia trzy razy i nadal mieć pieniądze na napiwki.
Daniel był blady jak kartka. Dlaczego? Dlaczego mi nie powiedziałeś? Bo chciałem zobaczyć, kim naprawdę jesteś, kiedy myślałeś, że nie mam nic i pokazałeś mi dokładnie to. Kamila odwróciła się do Reginy, która wyglądała, jakby miała zemdleć. O tej umowie przedślubnej, którą kazałeś mi podpisać, powiedziała, wyciągając kopertę z torebki. Przyniosłam ją tutaj dzisiaj, z premedytacją rozdarła dokument na małe kawałki i pozwoliła fragmentom spaść na podłogę. Już go nie potrzebuję. Nie dlatego, że jest bezwartościowy prawnie, ale dlatego, że wreszcie rozumiem, że nigdy nie poślubiłabym kogoś z rodziny, która widzi we mnie zagrożenie zamiast osoby. Daniel próbował do niej podejść. Kamila, możemy porozmawiać o tym? Możemy to załatwić? Załatwić? Śmiała się jasny dźwięk, który rozbrzmiał w ciszy sali. Daniel, patrzyłeś, jak podpisywałam umowę, która zostawiłaby mnie z niczym, gdybym skompromitowała twoją rodzinę? Patrzyłeś, jak twoja matka nazywała mnie egzotyczną i tymczasową, nigdy mnie nie broniłeś, bo w głębi duszy wierzyłeś, że mieli rację. Harrison podszedł i coś szepnął Kamili do ucha, ona skinęła. Och, i tylko dla jasności powiedziała, odwracając się do Roberto. Doktor Miller poinformował mnie, że twoja firma mierzy się z pewnymi trudnościami finansowymi, problemy z przepływem gotówki, inwestycje, które nie przyniosły oczekiwanych efektów. Roberto trudno połknął ślinę. Mogłabym pomóc, oczywiście. piętnaście milionów dolarów rozwiązałoby wszystkie twoje problemy. Zrobiła dramatyczną pauzę, ale myślę, że zainwestuję te pieniądze w programy edukacyjne dla dzieci z ubogich rodzin. W końcu Regina zawsze podkreślała, jak powinnam się utożsamiać z, jak to ująć, ludźmi w mojej sytuacji.
Regina w końcu odnalazła głos, ale wypłynął z niej pisk. Kamila, proszę, musisz zrozumieć, że nie wiedzieliśmy. Gdybyśmy wiedzieli, kim naprawdę jesteś, gdybyś wiedziała, kim jestem. Kamila powtórzyła powoli, dokładnie wiedziałeś, kim jestem. Czarną kobietą, inteligentną, pracowitą i godną szacunku. Ale to nie wystarczyło dla ciebie, prawda? Szanujesz tylko konta bankowe. Cisza w sali była ogłuszająca. Niektórzy goście zaczęli szeptać między sobą, wyraźnie zakłopotani tym, co widzieli. Rodzina Montero, powiedziała Kamila. Jej głos rozbrzmiewał z autorytetem, jakiego nigdy wcześniej nie słyszeli od niej. Dała mi największy prezent w moim życiu. Pokazała mi, że ludzie, którzy cenią tylko pieniądze, nigdy nie są godni mo-
Się do wyjścia z Harrisonem u boku sala pozostała w całkowitej ciszy. Regina siedziała z łzami spływającymi po twarzy, w końcu rozumiejąc, że straciła nie tylko synową, ale także wszelką szansę na zrehabilitowanie się. Daniel pobiegł za nią na parking, ale Kamila już wsiadała do limuzyny. Nie zauważył wcześniej Kamili. Zaczekaj, to szaleństwo, kochamy się. Spojrzała na niego przez otwarte okno. Daniel, kochałeś pomysł ratowania mnie. Nigdy naprawdę mnie nie kochałeś. Gdybyś mnie kochał, zniszczyłbyś tę umowę, zanim zdążyłabym ją podpisać. Limuzyna odjechała, zostawiając Daniela samotnego na parkingu, w końcu rozumiejąc, że stracił najbardziej niezwykłą kobietę, jaką kiedykolwiek poznał, z powodu czystej tchórzostwa i uprzedzeń. Wewnątrz sali Regina patrzyła na kawałki umowy przedślubnej rozrzucone na podłodze, uświadamiając sobie, że każdy fragment reprezentował utr. Ona teraz wisiała na jej ścianie nie jako trofeum zemsty, ale jako przypomnienie, aby nigdy więcej nie pozwolić nikomu kwestionować jej wartości. Pani Santos, powiedziała jej asystentka, wchodząc do pokoju. Rodzina Montero jest w poczekalni. Mówię, że chodzi o okazję biznesową. Kamila uśmiechnęła się. Przez ostatnie dwa lata obserwowała z daleka, jak imperium Montero stopniowo rozpadało się. Firma stawała w obliczu pozwów. Za pośrednictwem zarządzania Roberto ogłosił bankructwo osobiste, a Regina została wydalona z każdego klubu społecznego. Poszczegóły jej arogancji rozeszły się w elitarnych kręgach. Daniel próbował skontaktować się z nią niezliczoną ilość razy, ale Kamilla nigdy nie odpowiadała. Usłyszała z plotek, że teraz pracuje jako wolny konsultant dramatyczny. Upadek dla kogoś, kto uważał się za dziedzica imperium.
Powiedz im, nie mam dostępnych spotkań przez najbliższe pięć lat, odpowiedziała spokojnie Kamilla. Przez okno oglądała, jak Regina i Roberto opuszczają budynek, wyraźnie pokonani. Regina, która kiedyś nazwała ją egzotyczną i tymczasową, teraz chodziła zgarbiona, obciążona ciężarem własnych wyborów. Tej nocy w domu z Markusem, swoim mężem, pracownikiem socjalnym, który ją kochał jeszcze zanim wiedział, że ma konto bankowe, Kamilla przemyślała najcenniejszą lekcję, jaką nauczył ją jej ojciec. Wiesz, co jest ironiczne? Powiedziała, podając obiad, który sama przygotowała. Próbowali sprawić, że czułam się mała, ponieważ myśleli, że nie mam pieniędzy. Ale dowiedzieli się, że pieniądze nigdy nie uczyniły mnie wielką.
Ich wszystkich najlepsza zemsta na uprzedzenia to nie obniżać tych, którzy cię oceniają, to wznieść się tak wysoko, że oni są za mało, by cię dosięgnąć. Jeśli ta historia pokonania przeciwności dotknęła twojego serca, zasubskrybuj kanał dla więcej historii o ludziach, którzy zamienili niesprawiedliwość w paliwo do sukcesu.